Witam na moim kanale. Przyszłem zobaczyć na to nasze miejsce i poszukać złomu i puszek. Oczywiście nic tu nie przybyło takiego. No ale dzisiaj jest sobota, więc dopiero wieczorem będą grillować. Ale pójdziemy tam na dół zobaczyć. Tam na dole czasem więcej takich rzeczy się dzieje. Jutro pójdziemy tam na dół i trochę dalej. A dzisiaj tylko przy tej wodzie. Będą temperatury na plusie, trzeba wejść do wody. Zobaczyć. A na razie w miarę czysto, no opona, jedna flaszka. Ale nie ma puszek. Co dziwne. Jest pół do ósmej. O ósmej jadę na złom, więc taki szybki odcinek. Zobaczcie, jak się słup zawija ta, nie wiem, jak to się nazywa tam dokładnie. No. Pierwszy złom. Kratka. Ale ja ją nie będę rozwalał, bo mi będzie potrzebna. O, nie wejdzie. Też kilka tylko śmieci, ale to wezmę. Jutro może w niedzielę się spacer zrobi. Idziemy zobaczyć tutaj. Przejdę się zobaczyć, czy nikogo nie ma. Zaraz to, więc będą śmieci niedługo.
Teraz pójdziemy w tą stronę, najpierw idziemy tu. Jest tak źle, myślałem, że gorzej będzie. Jutro pójdziemy tu. O, jedna puszka jest. Wody już jest mało. Puszki może jutro wejdziemy do wody? Co wy na to? Widzicie, wydeptana ścieżka. Trzeba iść zobaczyć tam. Jutro bez rowera. Tą puszkę zostawiam, jutro podejdę. Tu też wydeptane. Dzisiaj tak na szybkiego, bo jeszcze jadę na złom kupić kilka rzeczy. O, widzicie? Pod drzewo rzucę, a jutro się zabierze butelkę. Widzę, łażą tu ludzie. Wydeptane wszystko. Tu mogą do wody wskakiwać. Może jest mniej wody. Ciekawe, gdzie to jeszcze tu prowadzi. Pewnie ktoś tu łowił, pewnie jakieś te. Kiedy tam trzeba się przejść, zobaczyć. Opona. Pokrzywy tu dużo nie wziąłem. Spodni. No, ciekawe, co wchodzą na drzewo. Ciekawe, czy będzie czysto w tym roku. Bez żadnych śmieci. Tam trochę są, ale taki chodzi mi szkła. No nie widzę puszek na szczęście. No i pechowo, no z jednej strony puszki by się przy... <coughs> O kurka wodna. Na zdrowie może tam je życzyć. No jutro będziemy przechodzić po śmieci. Bo to się weźmie.
Mam chyba uczulenie na jakiś pyłek. Co jakiś czas tak się dzieje. Jak idę po takich miejscach, jak kwitnie coś. I to weźmiemy torebkę i będziemy zbierać. A zobaczymy po drodze, ile jest puszek. Cztery chyba naliczyłem. Ale mówię, dzisiaj tak na szybkiego. Miejsce ładne. O, jutro można przyjść. Jest niedziela, to iść na spacerek. Pozbierać trochę śmieci. Zawsze to jakaś okazja do spędzenia wolnego czasu. Tu najgorzej ze śmieciami. Ale też tu widzę puszki co jakiś czas leżą, więc coś tam się widzicie. Jedna puszka, tu są butelki. No coś tu się znajdzie. Co zrobić? Widzicie, jaki bałagan tam dalej. Tu takie fajna ścieżka, fajne miejsce. Ech, to muszą. Przecież by nie wytrzymali. Zaraz się odwrócę, pokażę wam, jak to fajnie wygląda miejsce. Fajna dróżka w cieniu. A przecież to dopiero dzisiaj jest sobota, więc dzisiaj będą rzucać śmieciami. Jak wiecie, w sobotę wszyscy dawają czadu. Gaźnik. Oj, co zrobić? Jedziemy sobie dalej.
Tam pani idzie z pieskiem, więc trzeba tak na bok. No, przynajmniej trochę widzicie, jaki jest bałagan. Puszek też jest kilka, więc będzie trzeba przyjechać, pozbierać jutro. Przyjść na nogach, bo rowerem źle się to robi. Bo nie mam nóżki. A jutro jest niedziela, a niedziela jest dla mnie dniem takim, gdzie nic nie robię takiego. No, może na działce trochę. Ktoś powie, czemu nie pokazuję działki. To jest takie miejsce, gdzie odpoczywam. Nie chcę, by ktoś tam widział. Może jakieś fragmenty są tam pokazywane. Będą słoneczniki, to wam pokażę. A tak to ja to mam miejsce dla mnie. Tam jadę się zrelaksować, odpocząć. I tyle. To nic, tyle na moim kanale na dzisiaj. Widzimy się jutro.